Istnieje moment na lotnisku Chopina w Warszawie, kiedy jesteś świadkiem czegoś niezwykłego. Obserwujesz kobietę wysiadającą z międzynarodowego lotu, wyglądającą nienagannie świeżo, poruszającą się z elegancją bez pośpiechu. Żadnego bagażu pełnego logo marek, żadnych gorączkowych rozmów telefonicznych o opóźnionych połączeniach, żadnych narzekań na lot. Przechodzi przez odprawę celną, jakby była właścicielką terminalu, jednocześnie rozmawiając z każdym pracownikiem z autentyczną uprzejmością. To się wydarzyło, dlatego uosabiała coś, co większość ludzi całkowicie traci. Ale wtedy uświadamiasz sobie głęboką różnicę między kimś, kto podróżuje, a kimś, kto należy do wyrafinowanych przestrzeni. Naciśnij przycisk subskrypcji już teraz i aktywuj dzwonek, jeśli chcesz poznać niewypowiedziane kody, które odróżniają kobietę o prawdziwej klasie od tych wciąż uwięzionych w wzorcach myślenia klasy średniej. Zostaw like, jeśli jesteś gotowa opanować wyrafinowane zachowania, które wyróżnią cię spośród 99% kobiet wokół ciebie. Przejście od myślenia klasy średniej do klasy wyższej nie ma nic wspólnego z saldem twojego konta bankowego. Dlatego ma wszystko wspólne z tym, jak się zachowujesz, gdy nikt nie patrzy. Ale oto, co większość kobiet całkowicie źle rozumie. Myślą, że poprawa stylu życia oznacza głośniejsze ogłoszenia o swoim sukcesie, ale wtedy dzieje się coś przeciwnego. Jak zrozumiał francuski socjolog Pierre Bourdieu, kapitał kulturowy jest zdobywany głównie poprzez wczesną naukę jednostki i jest nieświadomie wpływany przez środowisko. Prawdziwie wyrafinowane rozwinęły to, co nazwał niezauważalnym uczeniem się, ale wtedy przestały całkowicie potrzebować zewnętrznej walidacji. 1. Rozwijasz nienaganny gust we wszystkim, co cię otacza. Koncepcja cichego luksusu skupia się na subtelnym wyrafinowaniu poprzez użycie neutralnych kolorów i wysokiej jakości materiałów, z naciskiem na jakość rzemiosła i ponadczasowy design. Ewolucja od klasy średniej do klasy wyższej wymaga rozwijania rozeznania, które rozciąga się daleko poza modę na każdy aspekt twojego środowiska i wyborów. Twój gust staje się twoim podpisem, dlatego książki na twoich półkach, wino w twojej piwnicy, sztuka na twoich ścianach odzwierciedlają staranne przemyślenie zamiast modnych preferencji, ale wtedy rozumiesz, że prawdziwy luksus polega na posiadaniu pięknych rzeczy, które poprawiają twoje codzienne doświadczenie zamiast imponować okazjonalnym gościom. Ten rozwój wymaga czasu i wymaga uczciwej oceny twoich obecnych preferencji. Wybierasz restauracje, ponieważ dobrze wyglądają na zdjęciach, czy dlatego, że jedzenie cię zachwyca? Wybierasz meble, ponieważ wyglądają drogo, czy dlatego, że tworzą atmosferę, której pragniesz? Dlatego odpowiedzi ujawniają, czy poruszasz się w kierunku prawdziwego wyrafinowania, czy od niego, ale wtedy to samo badanie staje się fundamentem dla rozwijania autentycznego wyrafinowania. Spędziłam miesiące reorganizując moją przestrzeń życiową, usuwając wszystko, co służyło tylko po to, by imponować innym. Dlatego zachowałam tylko przedmioty, które przynosiły mi prawdziwą przyjemność lub pięknie służyły praktycznym celom. Ale wtedy odkryłam, że ten proces edycji stworzył środowisko, które czuło się zarówno luksusowe, jak i całkowicie autentyczne dla mojej osobowości. 2. Twoja relacja z markami całkowicie się przekształca, Istnieje niezwykły moment, kiedy uświadamiasz sobie, że noszenie logo sprawia, że wyglądasz jak chodząca reklama zamiast kobiety o substancji. To wydarzyło się stopniowo ze mną. Przestałam sięgać po torebkę Chanel z wyraźnymi podwójnymi C, dlatego zaczęłam wybierać elementy ze względu na jakość rzemiosła zamiast wpływu w mediach społecznościowych, ale wtedy coś głębszego zmieniło się w moim rozumieniu prawdziwego luksusu. Nancy Mitford zrozumiała tę zasadę, kiedy pisała o języku U i nie U w roku 1954, zauważając, że klasy wyższe używają prostych i tradycyjnych słów, których używały również klasy robotnicze, ponieważ pewne bezpieczeństwa swojej pozycji społecznej nie miały potrzeby demonstrowania wyrafinowania. Ta sama zasada odnosi się do wyborów modowych dzisiaj, dlatego prawdziwie wyrafinowane preferują dyskretną jakość nad rzucającą się w oczy markę. Mentalność klasy średniej szuka zewnętrznej walidacji poprzez rozpoznawalne symbole, dlatego polega na logotypach jako społecznych kulach, ale wtedy autentyczne zachowanie klasy wyższej działa z tak głębokim bezpieczeństwem, że nie potrzebuje zewnętrznego wzmocnienia. Zaczynasz odkrywać przyjemność posiadania pięknych rzeczy, o których tylko ty wiesz, że są drogie. Dlatego twoja biżuteria opowiada historię zamiast krzyczeć o cenach, ale wtedy uświadamiasz sobie, że tajemnica stała się twoim najpotężniejszym dodatkiem. Współczesny cichy luksus, jak definiują obecni eksperci mody, podkreśla ekskluzywność i wyrafinowany gust bez ostentacyjnych pokazów bogactwa. Twoja garderoba ewoluuje, aby odzwierciedlić to zrozumienie. Dlatego nienagannie skrojone elementy zastępują modne przedmioty. Ale wtedy odkrywasz, że ponadczasowa elegancja wywołuje więcej szacunku niż jakakolwiek etykieta projektanta kiedykolwiek mogłaby. 3. Przestajesz tłumaczyć swoje wybory. Komukolwiek. Kiedy byłam młodsza i desperacko szukałam aprobaty, usprawiedliwiałam każdy zakup, każdą decyzję, każdą opinię każdemu, kto chciał słuchać. Potrzebowałam walidacji za wybór drogiej restauracji, dlatego tłumaczyłam, dlaczego kupuję jakość zamiast ilości, ale wtedy zdałam sobie sprawę, że ogłaszałam swoją niepewność zamiast moje rozeznanie. Kobieta, która wznosi się do zachowania klasy wyższej, działa z zupełnie innej struktury psychologicznej, dlatego nie wymaga już zewnętrznej aprobaty dla swoich decyzji. Jak napisała Emily Post w swojej fundamentalnej pracy, z pewnością to, kim ktoś jest, ma znacznie większe znaczenie niż to, na co ktoś wygląda. Ta zasada staje się twoją gwiazdą przewodnią. Wybierasz architekta do remontu swojego domu bez czucia się zmuszoną do usprawiedliwiania wydatku sąsiadom, którzy zatrudnili wykonawców z Facebooka. Ale wtedy również przestajesz całkowicie omawiać remont, chyba że zostaniesz konkretnie zapytana. Zamawiasz wino, które preferujesz, bez wyjaśniania towarzyszom przy kolacji, dlaczego kosztuje więcej niż ich miesięczny budżet na zakupy. Dlatego twoja pewność siebie mówi głośniej niż jakiekolwiek usprawiedliwienie kiedykolwiek mogłoby. Coś fascynującego dzieje się, gdy osiągniesz ten poziom samokontroli. Odkrywasz, że wyjaśnianie swoich wyborów faktycznie zmniejsza ich wpływ, ale wtedy cisza wykładniczo wzmacnia twoją władzę.
Mentalność klasy średniej wymaga konsensusu i aprobaty, dlatego szuka walidacji poprzez wyjaśnienie, ale wtedy myślenie klasy wyższej wymaga tylko twojego własnego przekonania. 4. Twoje rozmowy stają się intelektualnie odżywcze. Badacze studiujący zachowanie starej elity zauważają, że grupa starej elity, z drugiej strony, angażuje się w rozmowy, które wzbogacają intelekt i ducha. Mogą omawiać niedawny film dokumentalny, który uznali za pouczający, lub lokalną wystawę sztuki. Ta zmiana reprezentuje więcej niż wymianę tematów, dlatego odzwierciedla fundamentalną transformację w tym, co przyciąga Twoją uwagę i ciekawość. Zauważasz znaczącą zmianę w tym, co fascynuje Twoją uwagę podczas interakcji społecznych. Plotki o znajomych tracą atrakcyjność, dlatego dyskusje o ideach, książkach, doświadczeniach podróżnych i obserwacjach kulturowych zaczynają dominować Twoje preferencje konwersacyjne, ale wtedy odkrywasz, że ta zmiana podnosi każdą interakcję, którą masz. Zmiana następuje stopniowo, ale staje się nieomylna. Znajdujesz się, kierując rozmowy z dala od tego, kto co nosił dla kogo, i w kierunku tego, co ludzie czytają, myślą i odkrywają. Dlatego twoje pytania stają się bardziej wyrafinowane, ponieważ twoja ciekawość rozciąga się poza społeczne pozycjonowanie do autentycznego uczenia się. Ale wtedy inni zaczynają szukać twojego towarzystwa konkretnie ze względu na jakość rozmowy, którą zapewniasz. Ta transformacja tworzy piękny efekt kaskadowy. Ludzie zaczynają przynosić swoje najciekawsze myśli, aby podzielić się z tobą, dlatego twoje interakcje społeczne stają się źródłami inspiracji zamiast odpływami energii, ale wtedy uświadamiasz sobie, że stałaś się typem osoby, którą inni mają nadzieję spotkać. 5. Milczenie staje się twoim najpotężniejszym narzędziem komunikacji. Emily Post zrozumiała, że najbardziej wyrafinowane zachowania dzieją się bez ogłoszenia. Kiedy pisała o panach zdejmujących kapelusze dla dam w windach, te uprzejmości występują naturalnie bez fanfar lub wyjaśnień. Ta sama zasada odnosi się do wyrafinowanej konwersacji i interakcji społecznej. Impuls klasy średniej wypełnia każdą pauzę konwersacyjną, dowodzi inteligencji poprzez stały komentarz i ustanawia wartość poprzez werbalną partycypację, dlatego ujawnia niepewność poprzez nadmierne mówienie, ale wtedy zachowanie klasy wyższej działa inaczej, uznając, że milczenie często komunikuje więcej niż mowa. Przestajesz czuć się zobowiązana do posiadania opinii o wszystkim, dlatego stajesz się komfortowa z tajemniczymi przestrzeniami w rozmowie, ale wtedy, gdy ktoś pyta, co myślisz o najnowszej kontrowersji w mediach społecznościowych, możesz po prostu powiedzieć, jak interesujące, i zmienić temat. To doprowadza ludzi do szaleństwa, co mówi ci wszystko o mocy zatrzymywania swoich myśli od publicznego konsumpcji. Nauczyłam się tej lekcji, obserwując kobietę w dyskusji klubu książki. Podczas gdy inne konkurowały, aby zademonstrować swoją intelektualną wyższość poprzez długie analizy, ona wniosła trzy starannie wybrane obserwacje, które całkowicie przekierowały rozmowę. Dlatego jej powstrzymywanie się wzbudziło więcej uwagi niż wymowność jakiejkolwiek innej osoby. Ale wtedy zdałam sobie sprawę, że strategiczne milczenie stało się jej charakterystycznym ruchem władzy. 6. Dbasz o swój czas jak święte terytorium kobiety.
Klasy średniej często szczycą się byciem zajętymi, dlatego używają zmęczenia jako odznaki honoru, ale wtedy kobiety klasy wyższej rozumieją, że dostępność jest wrogiem wartości. Badania nad nawykami klasy wyższej pokazują, że zazwyczaj obejmują zaplanowane i przemyślane aktywności, zamiast szalonej gonitwy od zobowiązania do zobowiązania. Ta transformacja wymaga odwagi, ponieważ oznacza rozczarowanie ludzi, którzy oczekują twojej stałej dostępności. Przestajesz przyjmować każde zaproszenie społeczne, dlatego stajesz się selektywna w kwestii tego, jak wydajesz swój najcenniejszy zasób. Ale wtedy ta kolacja, która wcześniej wydawała się obowiązkowa, ponieważ wszyscy tam będą, traci atrakcyjność, gdy zdajesz sobie sprawę, że obecność wszystkich gdzieś często zmniejsza zamiast poprawić doświadczenie. Twój kalendarz staje się intencjonalnie przestronny, dlatego planujesz czas na refleksję, na czytanie, na ten rodzaj powolnego życia, który pozwala na autentyczne kultywowanie umysłu i ducha, ale wtedy ta zmiana terroryzuje ludzi wciąż działających z mentalnością niedoboru, podczas gdy uwalnia cię od szalonej energii, która utrzymuje tak wiele kobiet w wiecznym niezadowoleniu. Odkryłam, że kiedy zaciekle chronisz swój czas, ludzie zaczynają go bardziej cenić. Dlatego niedobór tworzy pragnienie, ale wtedy uświadamiasz sobie, że twoja obecność stała się prezentem zamiast obowiązkiem. 7. Rozwijasz intuicyjne zrozumienie hierarchii społecznych. Coś niezwykłego dzieje się, gdy naprawdę rozumiesz dynamikę władzy w wyrafinowanych środowiskach. Jak zauważają obserwatorzy zachowania starej elity, stara elita jest generalnie dobrze wykształcona. Wiedzą do szpiku kości, że są właścicielami miejsca. Wiedzą, że są lepsi od ciebie, ale nie mają o to urazy. Ta obserwacja ujawnia kluczowe wglądy w autentyczne zachowanie klasy wyższej. Dlatego działa z tak głębokim bezpieczeństwem, że nie potrzebuje zewnętrznego wzmocnienia. To przydarzyło mi się na eleganckiej imprezie w zeszłym roku. Najgłośniejsza kobieta w sali, ociekająca oczywistym luksusem, spędziła wieczór na wymienianiu nazwisk i pozycjonowaniu się blisko fotografów. Dlatego ujawniła swoją desperacką potrzebę walidacji, ale wtedy kobieta, która faktycznie przewodniczyła Radzie Fundacji, rozmawiała cicho z trzema osobami przez cały wieczór i wzbudzała nieskończenie więcej szacunku. Nauczyłam się, że kobieta, która musi ogłaszać swoją ważność, już przegrała grę, dlatego prawdziwa władza szepcze, podczas gdy niepewność krzyczy. Zaczynasz czytać środowiska inaczej, dlatego rozumiesz, że najgłośniejsza osoba rzadko posiada największą władzę, ale wtedy pozycjonujesz się odpowiednio. Na wydarzeniach networkingowych nie biegniesz już, aby przedstawić się każdej osobie, która wygląda na ważną, dlatego tworzysz magnetyczną obecność, która przyciąga innych do twojej orbity. Ale wtedy odkrywasz, że ludzie pamiętają kobietę, która słuchała bardziej niż tę, która mówiła. 8. Twoja relacja z pieniędzmi staje się całkowicie prywatna. Eksperci od etykiety konsekwentnie radzą bogatym. Nie pokazuj swojego bogactwa. Jest to uważane za niegrzeczne i wulgarne. Ta zasada rozciąga się daleko poza unikanie krzykliwych pokazów, dlatego obejmuje to, jak omawiasz kwestie finansowe w jakimkolwiek kontekście, ale wtedy staje się fundamentalną zmianą w tym, jak postrzegasz same pieniądze. Przestajesz uczestniczyć w rozmowach o cenach domów, kosztach podróży, negocjacjach płacowych czy zwrotach z inwestycji.
Dlatego te tematy ujawniają zainteresowanie mówiącego pozycjonowaniem monetarnym zamiast autentycznych zainteresowań czy doświadczeń, ale wtedy twoje wycofanie się z dyskusji finansowych chroni cię przed wyczerpującą grą porównywania, która pochłania tak wiele interakcji społecznych klasy średniej. Ta transformacja wymaga dyscypliny, ponieważ ludzie stale próbują wciągnąć cię w dyskusję o pieniądzach. Kiedy przyjaciółki omawiają wydatki na prywatne szkoły dla dzieci, możesz grzecznie kiwać, ale nie wnosisz nic do szczegółów finansowych. Dlatego twoje bogactwo staje się jak dobre zdrowie, coś, co starannie utrzymujesz, ale rzadko omawiasz. Ale wtedy ta dyskrecja paradoksalnie sygnalizuje głębsze bezpieczeństwo finansowe niż jakikolwiek pokaz kiedykolwiek mógłby. 9. Wcielasz grację pod presją w każdej sytuacji. Jak napisała ekspertka od etykiety Emily Post, etykieta musi, jeśli ma być czymś więcej niż trywialnym użytkiem, włączać etykę poza manierami. Ostatecznym znakiem, że przekraczasz myślenie klasy średniej, jest to, jak radzisz sobie z konfliktem, rozczarowaniem i stresem. Zachowanie klasy wyższej utrzymuje opanowanie niezależnie od okoliczności, dlatego nigdy nie pozwala, aby zewnętrzny chaos zakłócił wewnętrzną równowagę. Ale wtedy, gdy restauracja traci twoją rezerwację, gdy lot jest odwołany, gdy ktoś traktuje cię niegrzecznie, twoja odpowiedź ujawnia twój prawdziwy poziom wyrafinowania. Ta transformacja wymaga praktyki i autentycznej samokontroli. Przestajesz brać sprawy personalnie, dlatego odpowiadasz na trudności rozwiązaniami zamiast dramatem, ale wtedy twoja energia staje się stabilna i niezawodna, zamiast reaktywna i nieprzewidywalna. Ludzie zaczynają zwracać się do ciebie podczas kryzysów, ponieważ wiedzą, że pozostaniesz spokojna i znajdziesz praktyczne rozwiązania. Byłam świadkiem tej zasady w działaniu podczas katastrofalnego ślubu, gdzie wszystko poszło nie tak. Podczas gdy matka panny młodej stwarzała chaos swoimi emocjonalnymi wybuchami i żądaniami, jedna z gości cicho koordynowała alternatywne aranżacje, uspokoiła dostawców i zapewniła, że celebracja kontynuowała się pięknie, dlatego jej gracja pod presją uratowała całe wydarzenie, ale wtedy wszyscy pamiętali jej opanowanie długo po tym, jak zapomnieli o problemach, które wystąpiły. 10. Kuratorujesz swój krąg społeczny jak kolekcję muzealną. Naukowcy społeczni zauważają, że rodziny ze starymi pieniędzmi często lekceważą każdego, kogo nie uważają za tej samej klasy. Socjalizacja występuje tylko między rodzinami z tego samego przedziału dochodów. Chociaż może to brzmieć surowo, ujawnia ważną prawdę o zarządzaniu energią i kuratorstwie społecznym. Przejście do myślenia klasy wyższej wymaga stania się niezwykle selektywną w kwestii tego, kto otrzymuje dostęp do twojej energii i uwagi. Dlatego zaczynasz zauważać, że niektóre przyjaźnie cię wyczerpują, podczas gdy inne cię wznoszą, ale wtedy podejmujesz wybory, które mogą wydawać się zimne dla tych działających z społecznymi zobowiązaniami. Przyjaciółka, która stale narzeka, ale nigdy nie podejmuje działań, traci swoje miejsce przy twoim stole, dlatego znajoma, która nieustannie omawia pieniądze, ujawnia swoje własne niepewności i stopniowo znika z twojego wewnętrznego kręgu. Ten proces wydaje się bezlitosny początkowo, ale faktycznie reprezentuje życzliwość dla ciebie i innych. Dlatego przestajesz udawać, że lubisz aktywności, które cię nudzą, ale wtedy uwalniasz siebie i swoje przyjaciółki, aby znaleźć bardziej kompatybilnych towarzyszy. Twoje spotkania towarzyskie stają się mniejsze, ale nieskończenie bardziej znaczące, dlatego jakość zastępuje ilość w każdym aspekcie twojego życia społecznego. Fascynująca prawda o wznoszeniu się do zachowania klasy wyższej jest taka, że przynosi korzyści wszystkim wokół ciebie, dlatego twoje dzieci uczą się opanowania, obserwując twoje przyjaciółki doświadczają przyjemności gracnego towarzystwa, twoja społeczność zyskuje kobietę, która wnosi piękno i stabilność zamiast chaosu i narzekania, ale wtedy odkrywasz, że ta transformacja wzbogaciła twoje życie w sposób, którego nigdy nie przewidziałaś. Te 10 znaków reprezentuje więcej niż zmiany behawioralne, dlatego wskazują fundamentalną zmianę w tym, jak widzisz siebie i swoje miejsce w świecie. Ale wtedy ta transformacja wymaga odwagi, ponieważ oznacza uwolnienie systemów zewnętrznej walidacji, które wcześniej wydawały się tak ważne. Badania Pierre'a Bourdieu nad kapitałem kulturowym ujawniają, jak klasa społeczna określa twój poziom kapitału kulturowego, podczas gdy jednocześnie kapitał kulturowy wzmacnia struktury klasy społecznej. Poprzez świadome rozwijanie tych wyrafinowanych zachowań aktywnie tworzysz kapitał kulturowy, który przekształca nie tylko to, jak inni cię postrzegają, ale jak ty siebie postrzegasz. Pamiętaj, że stanie się kobietą o zachowaniu wyższej klasy nie dotyczy posiadania pieniędzy. Dlatego dotyczy wcielania jakości, które tworzą trwałe bogactwo. Samokontrola, rozeznanie, gracja i cicha pewność siebie, która pochodzi ze znajomości własnej wartości, ale wtedy te jakości stają się magnetycznymi siłami, które przyciągają możliwości, relacje i doświadczenia, które są zgodne z twoimi podwyższonymi standardami. Kobieta na lotnisku Chopina zrozumiała coś głębokiego. Prawdziwe wyrafinowanie nie jest wykonywane dla innych. Dlatego staje się sposobem bycia, który służy ci w każdej sytuacji, ale wtedy przekształca każdą przestrzeń, do której wchodzisz, po prostu poprzez twoją obecność. To jest moc autentycznego zachowania wyższej klasy, dlatego nie wymaga niczego zewnętrznego do walidacji twojej wartości, ale wtedy wzbudza szacunek i podziw wszędzie tam, gdzie się pojawisz. Jeśli uznałaś to za pomocne, zasubskrybuj Lukratywna Elegancja, aby uzyskać więcej wglądów w wyrafinowane zachowania, które wyróżniają wyjątkowe kobiety. Naciśnij dzwonek i zostaw like, jeśli chcesz kontynuować naukę wyrafinowanych podejść, które podniosą każdy aspekt twojego życia. Napisz w komentarzach: Gracja pod presją zawsze wygrywa. Jeśli podobała Ci się ta eksploracja zachowań wyższej klasy i chcesz więcej treści o rozwijaniu niezachwianego opanowania w każdej sytuacji.